Witam wszystkich serdecznie. Tym razem jesteśmy na mm, misji skarbu. Do zdobycia był teleskop na poziomie trzecim. Tu mamy jeszcze jedną kulkę pięciogwiazdkową niebieską. Jak mam być szczery, jedna kulka. Przy tej ilości energii, którą trzeba tutaj y, zużyć, mm, no jest bardzo słabą nagrodą. Em, Teleskop za to wyjątkowo łatwo jest zdobyć. No, nie wiem, może kiedyś zwiększą do trzech chociaż takich kulek, bo jest to dużo, dużo trudniejsze od zadań, gdzie się zdobywa kulki, a to jest tylko jedna, no i co? I trener? I to wszystko cienko. Mamy tutaj wzmocnienie o trzydzieści procent ataku, obrony i zdrowia. Do tego jest dwadzieścia procent szans na farta, że postać odpali dwa razy. I tutaj mamy królestwo z drugiego sezonu. Tak, dobrze pamiętam? Tak, tam jest Sudri między innymi. Hmm. Tu, tu mamy e, królestwo też z drugiego sezonu. Tu też drugi sezon. I też drugi sezon. No, czyli generalnie postacie z drugiego sezonu są tu wzmocnione. Okej, jeszcze się upewnię, czy coś nie pochrzaniłem. Trzeciego sezonu, tak. Postacie z trzeciego sezonu są wzmocnione na tym evencie. Także przepraszam za błąd. I Skalaweli. No, wypróbujemy, jak to działa. Mam kogoś z Kalaweli z sezonu trzeciego z tych akurat królestw. No nie bardzo mam. Weźmiemy sobie w takim razie Kalawelę. O, to jest nawet znaczek trzydzieści procent, więc można łatwo rozpoznać, kto ma wzmocnienie. Mhm, tak, właśnie. Kwazir, o, mamy Wainamoinena, Gravel, okej, Ukone, Nolco, no tak, no to wszystko jest Kalawela. Mm. O, jest Baldur, Norni.
No, może ktoś ma lepsze szczęście do tego sezonu. No, wypróbujemy, jak to działa. Ile razy się przyfarci. Jedziemy z koksem. O, ho, ho, ho. Okej. Okay. No, szybciutko. Coś tam podszkolimy. Okej. Okej. Ja tam kolorami jadę. Nie spieszę się. Jedziemy. Hm. Mało fioletów. Niebieskich też bez szału. No dobra, no. Pójdźmy w te żółte. Myślę, żeby sobie zwiększyć obronę, ale jeszcze poczekam. Dobra. Ewidentnie trzeba się tu trochę ratować. Dobra. Akurat bez szału. To wszystko. Kurde, takie kiepskie klocki. W ogóle nic w kolorze, żeby tutaj połączyć. Dobra. Jeszcze jedną turę sobie poczekam. I jedziemy z takim koksem. Teraz ciemnopierz na pewno już większość roboty załatwi. I Ludwik. Przydałoby mi się leczenie. Hm. Odtrujemy się, bo zaraz mi tutaj yy, Kalewela zginie i nie będę miał czym testować. No dobra, sprawdźmy, czy przyfarcimy. No niestety. Nie było farta.
Ech. Dobra. Myślę, że z bossem nie będzie żadnych problemów. A, okej. Coś tu mam wrażenie, że mają jakąś odporność na dolegliwości ze statusu, które powstrzymują generowanie many. <laughs> O, ty peszek. <clears throat> No dobra. Także wziąłem do testowania Kalawelę, ale nie tą, co w sumie powinienem w pewnym sensie. I co, zadziała? No niestety. Na kilka użyć farta nie było. No to hmm, skoro tam są odporni na to, to może po prostu weźmiemy Wainamoinena. Wprawdzie on jest słabo zrobiony, ale może jakoś tam przy farce. Trochę lepsze klocki. Może nie jakieś super ekstra szałowe. Niebieskich nie brakuje. Jakby tutaj, czy da się do diamentu dobić? Niekoniecznie chyba. Chyba, chyba, chyba nie. Eee, jak tu pójdę? Tu, tu, tu. Dobra. Postaramy się niebieskie złożyć trzy. Myślę, że to będzie najrozsądniejsze. Okej. Dodamy sobie trochę obrony. Oj, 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 oj. Boli. Trzeba przyznać. Dobra. Hmm. O, fart zadziałał. <laughs> Dobre sobie.
Musimy palenie zlikwidować. Ok, poszło. Na farcie. W pewnym sensie. Um, leczenie by się przydało. Dobra, weźmy leczenie. Dobra, zobaczmy, będzie fart? Nie było tym razem. No i teraz taka głupia sytuacja. Odpalę farach, to powykaszam pewnie wszystkich. Wejdę w serię bossa. Nie, jeszcze nie. No i co? I czym ja to mam ubić? Czarem od fary. Dobra. Zrobimy tak. Wolę tutaj w bossa wjechać na pełnej parze. Przyspieszymy sobie trochę manę. Nie mamy czym testować znowuż Wajnamoinena. Zielonych klocków zero. A przynajmniej nie takie, żeby tutaj fajnie to poprowadzić. Teraz mi się skrzynka zamknie. Tą wykończymy, bo ona zaraz będzie strzelać. Przy okazji tamta się wykończyła. Teraz fajnie by było nie bić w tą skrzynię, żeby się otworzyła. Będzie fart? O, jest fart. Niestety po farcie nie odpalany jest czar yy, ten pasywny od ciemnopierza. No ale jakby to jest mało istotne, tak? W moim przypadku. Dobra, udało się, wiemy jak to działa. Mocno biją. Wykoksowany Ludwik ma problemy z przeżyciem w pewnym sensie. Mamy po jednym arcie. No, także powodzenia. Jakim składem Wam się udało? Pochwalcie się w komentarzu. Pozdrawiam. Cześć.